Witajcie kochani, witajcie świetliści. Dzisiaj chciałam z Wami poćwiczyć oddech 5, 7, 12. Jest to wspaniały oddech, ponieważ zmienia sam z siebie po prostu naszą rzeczywistość. Wystarczy usiąść i oddychać, a świat sam się zmienia. Autentycznie. Spróbujcie. Polecam to zrobić przez mniej więcej 2 tygodnie i popatrzeć, co się zmieniło. Czy osoba, która była uparta, nagle się okazało, że zmieniła zdanie, czy może nastąpił jakiś korzystny zbieg okoliczności. W każdym razie naprawdę dzieją się cuda po tym oddechu. Zapraszam Was do tych ćwiczeń i polecam je zawsze, kiedy macie czy trudny czas, czy jakieś takie zagwozdki, gdzie nie możecie przeskoczyć czegoś, coś się nie układa po Waszej myśli, ułoży się. Zapraszam. Bierzemy głęboko wdech przez 5 sekund, później przez 7 sekund wstrzymujemy oddech i później przez 12 sekund robimy powolusieńki wydech. Jeżeli za pierwszym razem te 12 sekund wydech nie uda się, no bo różnie to bywa, musimy najpierw się wyciszyć, więc proszę się nie przejmować, następne oddechy już będą takie, jakie powinny być. Każdy oddycha w swoim rytmie, każdy sam sobie liczy 5, 7, 12. I można myśleć zupełnie albo o tej sprawie, która właśnie jest taką zagwozdką, albo można myśleć zupełnie o czymś innym. Na przykład wyobrazić sobie jakąś fajną plażę i patrzeć po prostu w dal, obserwować fale. Co kto lubi. Ważne jest, żeby się skoncentrować przede wszystkim na oddechu, bo tu o to chodzi. W ten sposób podnosimy swoje wibracje, bo jesteśmy tu i teraz podczas naszego oddychania. Zatem zaczynamy. Wdech. Polecam brać oddech przez nos, a wydychać delikatnie ustami. Jeszcze raz. Wdech.
I powolusieńki wydech. I znowu wdech. Wstrzymaj. Wdech. Wstrzymaj. I powolusieńki wydech. Jeszcze raz wdech.
Zapraszam Cię do tej praktyki. Zawsze, jeżeli masz jakieś trudne sytuacje i coś się nie układa, usiądź po prostu i oddychaj. Wszystko samo się ułoży. Pięknego dnia Ci życzę. Jeżeli ten film Ci się spodobał, zapraszam Cię do subskrypcji i może znajdziesz też jeszcze inne filmy o oddechach, czy też o medytacjach. Tutaj znajdziesz już link do kolejnego filmu. Zapraszam Cię serdecznie. Miej wspaniały dzień. Cześć.